Cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, teraz nagrywamy Among Us. Dobrze, wchodzimy w byle jakiego tego. No i spoko, chodzimy sobie, chodzimy. O, fioletowym jestem, dobrze. Tak właśnie, dziękuję za subskrypcję i za łapki. I też za wyświetlenia oczywiście. Ale wpiszcie w komentarzach, jaką grę mam jakby nagrać w następnym odcinku, bo ja komentarze czytam. No i możecie też mi na przykład mówić, w jakie gry mam grać i co mam nagrywać, albo challenge na przykład do różnych gier. Czekajcie, teraz jest losowanie na impostora, kto jest? Aj, dobra, nie ja. Dobrze. Idziemy, idziemy szybko. Poszukam jakiejś tej misji, a w tym czasie posłuchajcie, piszcie, słuchajcie, te komentarze, bo to jakby. O nie, włączyli alarm. Zaraz ten, zaraz, no, zaraz przegramy. Dobra, szybko wpisuję kod, żeby to działało, tak jakby. Szybko, 0, 1, 4, 3, 2. A, dobra, już to wpisał. Spoko, czyli tak. Idziemy, idziemy, idziemy. Dobrze. Ile tu ludzi? Dobra, robię szybko tego misję. Oj. Czekajcie, to jest karta. Najtrudniejsze. Nie, nie. Dawaj. Dobrze. O. Jest dobrze. Tak. Pomyślmy na przykład 5 subskrypcji. Oj, o ja. Dobra, za 5 subskrypcji będziemy nagrywali następny odcinek z tego, z Among Usa. Ok? Następny odcinek z Among Us, jak będzie 5 subskrypcji. Mamy 3, a więc jeszcze tylko dwie subskrypcje i mamy możliwość nagrania filmiku z Among Us następnego. Tak, pomyślę, czekajcie, pomyślę co. Czerwony, dobra. Tak, słuchajcie, jeżeli chodzi o to, jakie będę filmiki nagrywać, no to w sumie to też od was zależy, jakie będziecie chcieli gry, bo możecie mi pisać w komentarzach propozycje na gry. A słuchajcie, no, no piszcie komentarze, bo ja czytam, słuchajcie. Słuchajcie, piszcie, słuchajcie, komentarze, bo to jest, słuchajcie, ważne bardzo. No i ten, no po prostu, żebyście mogli oglądać moje odcinki, co nie? No to wiecie.
Warto. Warto jest. Bardzo warto, słuchajcie. Dobra, piszcie komentarze, słuchajcie. Odcinek, słuchajcie, będzie trwał 10 minut, a więc krótki taki, ale dlatego dzisiaj robię odcinek. Wczoraj wrzuciłem tak dużo, bo żeby na dzisiaj, żeby były na zapas, bo dzisiaj, jutro i jeszcze chyba przez 2 dni nie będę nagrywać, a więc nagrałem na zapas, wrzuciłem je na kanał. Ogólnie fajnie by było, jakby nasz kanał miał bardzo dużo subskrypcji. Ej, drzwi nam się zamknęły. Dobra. Słuchajcie, tak, fajnie by było, jakby nasz kanał miał do końca tego roku 100 subskrypcji albo 1000, czyli do 2022, żeby było 1000 subskrypcji, dobrze? Albo 100. Zależy ile będziecie chcieli, zależy ile po prostu wbijecie, dobrze? Dobra, czyli tak, teraz szybko napiszę, kto jest. Dobra. Słuchajcie, ogółem co mi się najbardziej podoba, to to, że zostawiacie faktycznie łapki w górę i oglądacie moje filmiki. Mamy ponad 50 wyświetleń na wszystkich filmach łącznie i mamy chyba ze 4 subskrypcje albo 5, a więc bo chyba coś mi przyszło jakieś powiadomienie, że ktoś nas zasubskrybował, ale posłuchajcie, piszcie te komentarze, piszcie, bo to jest naprawdę bardzo ważne. A w sumie dla was to też będzie fajne, no bo na przykład będziecie mogli oglądać więcej moich odcinków, a więc no, myślę, że warto. Słuchajcie, o, on ten pisze, czy mam na niego dowody. Okej, zaraz nie wiem, albo wyjdzie z gry, albo nie wiem, albo coś napisze. Słuchajcie, tak. Słuchajcie, czytam komentarze, więc słuchajcie, piszcie komentarze dużo jak możecie i po prostu ja przeczytam, a jak ktoś napisze jakiś fajny komentarz, to mogę go pozdrowić na odcinku. I właśnie, pozdrawiam wszystkich tych, jacy pooglądali odcinki moje ten i zostawili łapkę. Pozdro dla wszystkich. Słuchajcie, dobra, jakaś tajemnica. A, ten, że kolor ma. Dobra, słuchajcie, tak, jeżeli chodzi o tą wczorajszą piosenkę, to ona na mnie wyszła. Ona jest trochę tak jak bardziej wierszyk taki trochę, ale chciałbym zrobić za 5000 wyświetleń drugą piosenkę, a dlaczego 5000? Bo jakby zrobimy tą piosenkę fajną, no ona będzie fajna zanutka, więc ogólnie jakby Oglądajcie moje filmy, bo coś to wpłynie na korzyść. Słuchajcie, filmik jeszcze będzie trwał 4 minuty. Właśnie, zgadnijcie, kto był impostorem. Tylko bez przedłużania, dobrze? Bez tego, bez przemijania filmiku, tylko spróbujcie zgadnąć i napiszcie w komentarzach, a przypnę serduszko temu, jaki zgadnie. Dobrze, tylko oczywiście wiecie, to nie jest jakiś to nie jest jakiś konkurs, tylko tak po prostu, żebyście sobie... O, ej, Stefan wyszedł z gry. To tak po prostu, żebyście mogli jakby... Po prostu dobra, piszcie komentarze, ja będę czytał, serduszkował i odpisywał. Będę pozdrawiał tych, jacy piszą najlepsze komentarze, jacy będą mi jakby pomysły podsuwać na różne inne gry. A więc no, piszcie, ja będę czytać komentarze. A tak ogółem to następny filmik pojawi się chyba za 2 dni albo za 3, nie wiem tak dokładnie, ale powinien się pojawić właśnie albo w poniedziałek, albo we wtorek, ale spróbuję jak najszybciej, a dlatego w poniedziałek albo we wtorek, no bo będzie u mnie taki jakby kolega mój i wtedy nagrywać chyba nie będziemy. A więc no, nie wiem. O, ej, skipa dali, nie. Skipa dali, dobra. Czekajcie. A, guzika nie mogę już. Dobra. Słuchajcie. Ja tak jakby robię takie odcinki jakby trochę krótsze, no bo montowanie zajmuje trochę czasu. Posłuchajcie, posłuchajcie. Piszcie komentarze, tyle ile możecie. Ja słuchajcie, będę czytał, będę serduszkował, będę odpisywał, będę mógł na odcinkach pozdrawiać, będę starać się przynajmniej przeczytać wszystkie, jakie napiszecie, ale tak do końca nie wiem. Słuchajcie, mam plan, żeby na następny... Ej, dobra, coś do tego. Żeby na następny odcinek zagrać w Brawl Stars i wbić jakiś fajny ten... I wbić jakiś fajny... Jakby jakąś fajną rangę albo jakąś postać zrobić, ten ogarnąć. Po prostu... Czekajcie, o, napiszę coś do nich. Nagrywam. Słuchajcie, dobra. Tak, to jak napiszecie w komentarzu, jaką mam grę, jaką mam grę ten, jaką mam, no po prostu w jakie mam gry grać, to nie? Jak napiszecie w komentarzu, w jakie mam gry grać, to wtedy będę grał, będę, nie wiem, pozdrawiać na odcinku te osoby, jakie ten, tylko musicie pisać, bo inaczej to nie będę mógł pozdrawiać, no bo wtedy nie będę widział, jak wy się nazywacie, no i po prostu wiecie, no...
Czekajcie, tylko napiszę, że na kanale moim nagrywam, żebyście mogli zobaczyć tego. 2, 2, 5, 4. Dobrze, posłuchajcie. Ja ogólnie będę nagrywać jeszcze Clash Royale. Odcinek z Clash Royale pojawi się w środę albo w czwartek, bo ja w Clash Royale uczę się grać i muszę przejść sam ten, muszę przejść samouczka, a więc no. Ogólnie fajnie, cieszę się z tego, że tak dużo ludzi że mnie ogląda. Bardzo dziękuję wam. No po prostu i też was proszę, żebyście zostawiali łapki w górę i subskrybowali mój kanał, bo za 3 subskrypcje, nie, za, słuchajcie, za 7 subskrypcji odcinek z moim bratem, dobrze? A mój brat jest taki trochę ten, 6 lat ma, a więc może być fajnie, a w Brawl Stars umie grać i w Among Us. Dobra, to co? Pa, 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 żegnam się z wami, do następnego odcinka.